Zastanawiasz się, po co Ci baner na nieruchomości? Już Ci mówię. Na ten, który tutaj widzisz, zadzwoniło w ostatnich kilku dniach kilkanaście osób. A właśnie o to chodzi w banerze. Pamiętaj, że nie każda osoba przegląda internet, przegląda social media, nie każdy ma Facebooka, nie każdy ma Instagram i nie każdy ogląda wszystkie portale sprzedażowe. Bo pamiętaj, jedna osoba korzysta z Gratki, druga z Morizona, trzecia na przykład z Otodom. I właśnie tu jest problem, bo pamiętaj, osoby wchodzą na przykład na jeden portal typu Gratka, Otodom czy Morizon, a jak nie wystawisz na wszystkich portalach, to nie wiesz, czy dotarło Twoje ogłoszenie do klienta, a baner zawsze dotrze. Pamiętaj, osoby chodzą, samochody jeżdżą i możesz trafić się klient z tego. Dlatego pamiętaj, Ty możesz być przeciwnikiem banerów, ale tak jak widzisz tutaj, tak jak powiedziałam, kilkanaście osób w ostatnich kilku dniach zadzwoniło na baner. Pamiętaj, baner się zawsze przydaje przy sprzedaży nieruchomości.